Cześć, tu Look for Book i dzisiaj przychodzę do Was z recenzją reportażu, ale który czyta się, słuchajcie, jak powieść i to czasami jak thriller. O jakiej książce mowa? Są to ALPINIŚCI STALINA Cedrica Grasa. To jest, słuchajcie, książka, która opowiada o dwóch alpinistach radzieckich, znanych bardzo w zasadzie w latach 30., 40. I później jeden z nich w latach 50., 60. XX wieku. Są to bracia Abałamakow, Jewgenij i Witalij. Niesamowita, słuchajcie, historia. Tak jak mówię, jest to reportaż o tych braciach Abała... Widzicie, mam trudność mimo tego, że Słowianka. Abałakowów. Autor, słuchajcie, przywraca pamięć dwóm niesamowitym alpinistom, Jewgeninowi i właśnie Witalijowi, tacy, którzy no, przecierali drogę wielu alpinistom, nie tylko w Związku Radzieckim, ale również na świecie. Tak jak mówię, czyta się to naprawdę tak jak jakąś powieść, a jeśli ktoś jest zainteresowany alpinizmem, wspinaczką górską, ogólnie jest zainteresowany, czyli jak wyglądało w ogóle to wspinanie się na pięciotysięczniki, siedmiotysięczniki w latach 30., 40. zeszłego wieku, to naprawdę, słuchajcie, warto to przeczytać. Ja w ogóle kocham góry. Wspinaczką jakąś taką wysokogórską to akurat się nie zajmuję, bo najwyższe szczyty, jakie zdobyłam, no to Tatry tutaj polskie i słowackie. Natomiast zawsze raczej góry kocham, góry uwielbiam. Uwielbiam się na nie wspinać. Trochę jestem tutaj podobna do Jewgenija, bo czasami to lubię wbiegać dosłownie na te góry. I to po prostu, ale myślę, że to nie jest książka tylko dla tych osób, które kochają góry, które interesują się wspinaczką, ale również dla tych, których interesuje historia ogólnie alpinizmu, ale też Związku Radzieckiego, ponieważ autor w zasadzie, powiem Wam, opisuje ZSRR od lat 20., 30. aż do w zasadzie upadku Związku Radzieckiego. Oczywiście cały czas w tle jest ten alpinizm, ale jest też całe tło historyczne.
I teraz pokrótce, żeby Wam jakby opowiedzieć. Bracia Abałamakow wywodzili się z Syberii i byli niby, w zasadzie nie niby, tylko byli synami jednego z kupców tam syberyjskich. Oczywiście za czasów no już rewolucji radzieckiej to było źle postrzegane. Natomiast wychowywał ich, ojciec zmarł, matka zmarła i wychowywał ich wuj, który też nie był dobrze postrzegany i został oczywiście skazany na Sybir. Natomiast bracia no, zostali gdzieś tam sami i też sami uwielbiali się wspinać, no i przecierali, można powiedzieć, tamte szlaki tych gór syberyjskich, szczególnie później Elbrus to była taka ich ulubiona, ulubiona góra, czterotysięcznik, tak, który, no w zasadzie na który sobie wbiegali. Góry były taką ich pasją, taką odskocznią. Zostało to gdzieś zauważone przez aparatczyk radziecki i oni byli wyznaczani do realizacji misji, można powiedzieć, radzieckich. Powiem Wam z początku, tam na początku lat 20., 30. XX wieku alpinizm był nie dyscypliną sportową, ale bardziej chodziło o odkrycia geograficzne, ale nie tylko. Również chodziło o poznanie złóż naturalnych, czyli które są, czyli co mogą dać w ogóle te góry, co w sobie mają. I na takie właśnie wyprawy rozpoznawcze, odkrywcze byli wysyłani alpiniści, w tym właśnie dwójka braci. Czasami wspinali się razem, czasami każdy z nich uczestniczył w danej wyprawie osobno. Natomiast obydwoje byli, można powiedzieć, kultowymi postaciami alpinizmu w Związku Radzieckim. Ta ich historia jest dosłownie, słuchajcie, niesamowita. Według mnie no, cała ta historia to jest, no powiem Wam, książka na film i myślę, że to będzie, byłby to film, który byśmy oglądali po prostu z szeroko otwartymi oczami, ponieważ ta historia jest niesamowita i autor przywraca pamięć dwóm braciom, którzy zapisali się na kartach historii alpinizmu rosyjskiego, radzieckiego, ale tak jak mówię, również światowego. Szczególnie, że niektóre wynalazki Witalija, który żył dłużej od brata, zapisały się i są wykorzystywane do dzisiaj. Natomiast jakie i co jakby wynalazł ten jego z braci, no to tu już Was odsyłam do książki. Dodatkowo, słuchajcie, no tu jest pokazane to, co mi się strasznie podobało. Teraz alpiniści, wybierając się w wysokie góry, czyli chodzi mi sześciotysięczniki, siedmiotysięczniki, ośmiotysięczniki, no mają ze sobą cały arsenał ludzi, mnóstwo sprzętu, mnóstwo wsparcia, tak? Natomiast kiedyś no, ci pionierzy, i to jak się czyta o tych pionierskich wspinaczkach na te wysokie góry, szczególnie, słuchajcie, w Związku Radzieckim, gdzie większość jakiegoś tam sprzętu to były domoróbki albo, nie wiem, szło się prawie w lekkiej kurtce na szczyt takiej góry, no to jest niesamowite, jak się to czyta i jaka to naprawdę była no, potężny wysiłek, niesamowity gdzieś tam taki przełom ludzkich barier, tak? I to zdobywanie właśnie i sięganie nieba. I tak te osoby były postrzegane, czyli jak Jewgenij Abałamakow zdobył pik Stalina, na tamte czasy tak się nazywała ta góra, no to był postrzegany jako bohater narodowy i prawie jako osoba, która zdobyła kosmos. Też jest tutaj bardzo fajnie opisane, czyli jak oprócz właśnie zdobycia kosmosu, alpinizm był również wykorzystywany w czasach zimnej wojny jako taka rywalizacja między Wschodem i Zachodem. Też jak byli alpiniści traktowani w czasie czystek w latach 30., też warto jakby o tym przeczytać. No tak jak mówię, niesamowity reportaż, nie tylko o alpinizmie, nie tylko o górach, ale również dotyczący historii i z jakby dużym tłem historycznym dotyczącym ZSRR, Związku Radzieckiego. Więc tak jak mówię, dla miłośników gór, dla miłośników alpinizmu, dla osób, które lubią historię i dla osób, które lubią czytać opowieści, ale takie mocne powieści, no to gorąco, gorąco polecam. Tak jak mówię, jest to reportaż, ale czyta się go dosłownie jak powieść. Bardzo się cieszę, że autor, czyli Cedric Gras, oddał hołd tym dwóm alpinistom i przybliżył ich historię szerszemu gronu odbiorcy.
I gorąco, gorąco Wam polecam i uważam, że wydawnictwo Mowa naprawdę wydało wspaniałą książkę. Dodatkowo, słuchajcie, jest pięknie wydana. Zobaczcie, też można jakby wtedy zobaczyć te masywy wszystkie, które były zdobywane przez tą dwójkę braci. Więc gorąco polecam, zachęcam do lektury. Jeśli Wam się podobało, to zapraszam do subskrypcji. Dodatkowo zapraszam Was na recenzję innych reportaży, na przykład moje ulubione z zeszłego roku, gdzie filmik też znajdziecie poniżej. To tyle na dzisiaj. Życzę Wam miłego, słonecznego dnia. Ja dzisiaj, widzicie, wróciłam do zimy i do gór, ale pogoda jest piękna, więc korzystajcie z niej. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.